Zależy Ci, aby Twoja rodzina oddychała zdrowym i czystym powietrzem? Zastanawiasz się, jak wyeliminować zanieczyszczenia, wilgoć, a także zaoszczędzić pieniądze na ogrzewaniu domu? Rozwiązaniem jest instalacja systemu rekuperacji, czyli wentylacji mechanicznej z odzyskiem ciepła. Dzięki zastosowaniu specjalnych filtrów system rekuperacji daje gwarancję, że powietrze w Twoim domu jest oczyszczane z wszelkich zanieczyszczeń, zapewniając stały dopływ świeżego powietrza. System rekuperacji usuwa dwutlenek węgla oraz parę wodną, dając możliwość stałej kontroli wilgotności powietrza w pomieszczeniu. Zapobiega powstawaniu pleśni i grzybów, dbając przy tym o zdrowie domowników i pozwalając jednocześnie zaoszczędzić do czterdziestu procent na kosztach ogrzewania. Skontaktuj się z nami telefonicznie pod numerem pięćset dziewiętnaście pięćset trzynaście zero dwadzieścia pięć lub mailowo, wysyłając wiadomość na adres kontakt małpa centrum rekuperacji kropka p l i poznaj więcej szczegółów dotyczących systemów rekuperacji. Centrum Rekuperacji. Czyste powietrze w Twoim domu.